Messenger w skrócie. Zepsuty Messenger, czyli chodzi o wczorajszą ogromną awarię. Ogólnie wczorajszego dnia Messenger, jak i inne aplikacje od firmy Mety, jak Instagram czy Facebook, się zepsuły i nie działały przez parę godzin. Nie trwało to bardzo długo, jednak kiedy podczas tej awarii próbowaliście wejść w aplikację Messengera, to byliście wylogowani i nie dało się w żaden sposób zalogować, bo kiedy to robiliście, to tylko wczytywała się ta ikonka. Za to gdy wchodziliście na Facebooka czy Instagrama, to nie wczytywały się nowe rzeczy i był taki tryb, jakbyście mieli wyłączony internet. Mnie na początku mega ta awaria przeraziła, bo bałem się, że ktoś włamał mi się na konto, jednak po chwili dowiedziałem się, że każdy tak ma.
Zhakowałem wszystkich!
Niebezpieczny Messenger, czyli chodzi o spam wiadomości, które służą do uzyskania waszych danych. Ogólnie kiedyś to już było, ale nadal to się dzieje i chodzi o to w tym, że jakaś osoba do was pisze, przykładowo, że o, widziałem twoje zdjęcie tutaj, albo jakieś filmiki i wysyła do tego linka, abyście kliknęli i sprawdzili z ciekawości, dlaczego tam są wasze zdjęcia oraz jakie. Jest to mega mądry trik psychologiczny, bo zmusza was wprost do kliknięcia i sprawdzenia tego, bez namyślenia się chwilowego. Oczywiście w tym momencie haker może dostać wasze pliki cookies i wejść na przykład na konto na Google i was okraść. Również możecie tam mieć inne dane do podania, aby przejść po prostu dalej. I nie ma tam waszych rzeczy.
Ale skam!
Koniec Messengera, czyli chodzi o dosyć spore zmiany na Facebooku, które wywołały duże kontrowersje w internecie. Ogólnie twórcy Facebooka wpadli na pomysł, by połączyć ze sobą Messengera z Facebookiem i aby dało się pisać również na Facebooku. Zmiana nie jest zbyt duża, bo to tylko możliwość pisania wiadomości z Facebooka na Messenger. Jednak ludzie, jak się o tym dowiedzieli, to lekko ich to wkurzyło i zaczęli o tym pisać. Większość reakcji jest negatywna, w tym również moja, bo nie rozumiem, po co to. Jedynie domyślam się, że chodzi o dosyć małe zainteresowanie Facebookiem, bo bądźmy szczerzy, to na niego wchodzi, żeby przeglądać social media.
Buuu!
Brakujący Messenger, czyli chodzi o brakującą funkcję, którą wcześniej posiadał każdy. Ogólnie to w ostatnim czasie mogliśmy zauważyć jedną większą zmianę na Messengerze, która była dosyć fajna, jednak zniknęła z dnia na dzień. A chodzi dokładnie o status aktywności użytkowników i wtedy mogliśmy widzieć, ile osób jest aktywnych oraz kto jest aktywny. Aktualnie tej zakładki nie ma i nie da się scrollować, kto jest aktywny, a zamiast tego mamy na samej górze wyświetlonych ludzi i tam da się zobaczyć status aktywności. Uważam, że zmiana jest na plus, bo mamy mniej zakładek, jednak sprawia to mniejszą przyjemność skorzystania z aplikacji i ciężej jest ogarnąć, kto jest aktywny.
Kto tego używa?
Zhakowany Messenger, czyli chodzi o masę nowych oszustów. Ogólnie to ludzie postanowili zrobić kolejny motyw skamu na Messengerze i podszywają się pod nas, zakładając konto o tym samym imieniu, nazwisku, profilowym, banerze, a nawet opisie. Później taki oszust dodaje sobie ludzi, których mamy w znajomych, aby następnie do nich napisać różne wiadomości, a głównie wyłudzające kod Blik, bo niby potrzebujemy na teraz pieniędzy. Jest to dosyć mądry sposób, jednak bądźmy szczerzy, że każda osoba w młodym wieku ogarnie, że to scam, jednak jak zawsze najgorzej mają osoby starsze, które nie znają wielu sposobów scamu w internecie i są najbardziej narażone.
Moja babcia jest pro w telefon.
Znikający Messenger, czyli chodzi o to, że nie będziecie mogli odbierać SMS-ów i wysyłać ich przy pomocy sieci telefonowej. Ogólnie od 28 września ma zostać to wprowadzone i totalnie nie wiedziałem o tym, że takie coś w ogóle istnieje. Niektóre za to telefony miały właśnie tą opcję i nigdy o tym nie słyszałem, jednak i tak ma zostać to usunięte pod koniec września, więc w sumie nic nie tracę, bo i tak tego nie używałem, tak jak pewnie 99% z was. Ciekawe, czemu Meta zdecydowała się usunąć tą opcję, ale prawdopodobnie było to spowodowane tym, że nikt tego po prostu nie używał. Ja sam gdybym o tym wiedział, że mogę takie coś robić, to bym tego również nie używał, więc w sumie dla mnie ta zmiana nic nie zmienia.
O nie!
Wirusowy Messenger, czyli chodzi o spam wiadomości wysyłane do ludzi. Ogólnie to tym razem wygląda to tak, że dostajecie od losowej osoby wiadomość o treści, czy możecie zagłosować na nią w konkursie i podaje ona wam swój numer. Oczywiście jeżeli klikniecie w ten link, zostaniecie przeniesieni do jakiejś strony, która zazwyczaj nie działa i ściągnie wam wasze pliki cookies, czyli w tym dostęp do waszego konta. Jest to bardzo dobre porównanie do innego skamu, gdzie piszą do was ludzie, że gdzieś pojawiliście się na filmie i dostajecie niby link do filmu, który działa dokładnie tak samo. Sposobów takich oszustw jest mnóstwo i najważniejsze jest to, aby pamiętać, żeby nie klikać w linki.
Dobrze, że internetowy wirus.
Nowy Messenger, czyli chodzi o wielką zmianę na Messengerze. Ogólnie to Messenger planuje dodać kontrolę rodzicielską. Każdy użytkownik, który będzie niepełnoletni, będzie temu podlegał, jeżeli rodzic włączy taką opcję. Dzięki temu każdy rodzic będzie miał wgląd, ile poświęcacie czasu na korzystanie z Messengera, do tego będzie miał wgląd do tego, z kim piszecie i nie wiem dlaczego, ale będzie mógł zobaczyć ustawienia bezpieczeństwa oraz prywatności. Gdyby tego było mało, to jeszcze będzie mógł zobaczyć story swojego dziecka i dostać powiadomienie w momencie zgłoszenia jakiegoś użytkownika. Ma być to w Polsce później wprowadzone, ale w sumie raczej nieskutecznie, bo większość osób poniżej 18 roku życia i tak ustawia, że ma więcej.
Haha, rodzice mnie nie dopadną.
Awaria Messengera, czyli chodzi o przedwczorajszą awarię Messengera. Ogólnie to trwało na parę godzin i nie mogliście wtedy wysyłać znajomym żadnych zdjęć, ale niektórzy też mieli problemy z głosówkami. Do tego, co zauważyłem, to nie mogliście wtedy stawiać Instastory na Instagramie i wyskakiwał błąd. Ciekawe jest to, że Messenger jest taki wielki, a przynajmniej w Polsce naprawdę masa ludzi przecież z niego korzysta, a takie awarie się pojawiają, a do tego trwają one dosyć długo. Jestem ciekaw, czy kiedyś social media będą tak zoptymalizowane, że nic takiego nie będzie się działo, ale myślę, że jeżeli miałoby to być wprowadzone na taki poziom, to dopiero za parę lat.
Ja nie lubię awarii.
Zlagowany Messenger, czyli chodzi mi o późniejsze wiadomości, które dostajemy od znajomych na Messengerze. Ogólnie w ostatnim czasie wiele osób skarży się na to, że dostają oni powiadomienia o wiadomości od kogoś, na przykład 5 godzin później, choć że widzieli już tą wiadomość. Do tego przychodzą one czasem dwa razy i to również jest niewiadome dlaczego. Mówiło mi o tym masa znajomych oraz w internecie znalazłem wiele wypowiedzi ludzi, którzy właśnie o tym wspominali. I na szczęście ja nie mam takiego przypadku i u mnie działa wszystko jak powinno. Ciekawe jest to, że błąd pojawia się naprawdę bardzo często u ludzi, co jest dla mnie trochę nie do zrozumienia, bo to Messenger, czyli jedna z największych aplikacji 2023 roku.
Ja mam lagi.
Dziecięcy Messenger, czyli chodzi o funkcję kontroli rodzicielskiej. Ogólnie to rodzice będą mogli od teraz, jeżeli włączą tą opcję, podpiąć się pod wasze konto i sprawdzać wasze wiadomości z innymi osobami. Oczywiście najpierw musicie mu dać telefon, aby mógł sobie przyznać uprawnienia. Zmian jest wiele więcej, ale głównie poruszenie zrobił ten temat, który jest dosyć kontrowersyjny, bo nie każde dziecko by chciało, aby rodzic mógł patrzeć, co dokładnie jego syn lub córka pisze z innymi osobami. Z drugiej strony jest to dobre, bo będzie trochę według mnie mniej patologii i dzieci zaczną odpowiadać za to, co robią. Jednak ja na szczęście jestem na tyle już stary, że nawet nie będę musiał przyznawać kontroli wiadomości moim rodzicom.
Najgorsze, co może być.
Odświeżony Messenger, czyli chodzi o zmiany na Messengerze. Ogólnie będzie dodana fajna opcja, która polega na tym, że możecie edytować wiadomość, którą wyślecie, ale tylko do 15 sekund od jej wysłania. Poza tym ma poprawić się bezpieczeństwo na Messengerze oraz zdjęcia, jak i filmy mają być wysyłane w lepszej jakości. Do tego ma się poprawić funkcja znikających wiadomości i będą one dostępne do 24 godzin. No i ostatnia zmiana to prawdopodobnie będziemy mogli przyspieszyć wiadomość głosową, którą ktoś do nas wysłał, ale jest to już na komputerach od jakiegoś dłuższego czasu. Uważam, że zmiany na plus i zauważyłem, że dużo osób bało się, że Messenger wprowadzi to, że screenując czat będzie o tym powiadomienie.
Ło, kocham Messengera.
Niebezpieczny Messenger, czyli chodzi o mądry sposób na oszustwo, ale raczej na starszych. Ogólnie możecie dostać wiadomość spam w wiadomościach o tym, że jakiś z waszych krewnych umarł, a chciał na was przepisać pieniądze i pisze do was niby bank z jakiegoś innego kraju i podaje losowe imię i nasze nazwisko, abyśmy złapali haczyk i się nabrali. Oczywiście każdy z was powinien od razu ogarnąć to, że jest to oszustwo, jednak możecie na wszelki wypadek ostrzec osoby starsze, bo one mniej ogarniają, co jest skamem, a co nie i często dają się nabrać. Jak dla mnie ciekawy sposób skamu i pierwszy raz o tym słyszałem, więc fajnie zawsze wiedzieć o kolejnym potencjalnym skamie.
Ja nie odpisuję ludziom ze spamu. Lamusy.
Zmieniony Messenger, czyli chodzi o zmianę, jaką chce wprowadzić Messenger. Ogólnie to mają dodać oni to, że będziecie wiedzieć, kiedy ktoś zrobił zrzut ekranu waszego czatu lub nagrał jego ekran. Takie coś głównie wam może się kojarzyć ze Snapchatem, bo zawsze była tam taka możliwość i dlatego wydaje mi się, że tam pisaliście wiadomości, które nie chcieliście, żeby przeszły dalej. Dla mnie taka zmiana będzie mega na plus, bo nie będzie tak, że ktoś będzie rozsyłał wasze wiadomości innym osobom, czego brakowało mi dosyć na Messengerze, a w niedalekiej przyszłości takie coś może się pojawić. Jednak no niektórzy na pewno będą cwaniaczyć i na przykład włączą Messengera na komputerze i zrobią zdjęcie telefonem, no ale na to nic się nie poradzi.
Jej, nie będą w końcu rozsyłać moich wiadomości.